Siemanko wszystkim. Dzisiaj szybki wideo z domku. Przyszła do mnie paczuszka. Nie wiem, czy widać. Z Motley. Prosto MOTLEY Digging Tools. I prosto z Holandii. To sobie już musiałem adres usunąć profilaktycznie. Jeszcze zostało mi otworzyć, co tutaj dzisiaj do nas przyszło. Uwaga, uwaga. Cyk. Ło, super zabezpieczone. Zobaczcie, bardzo mi się to podoba. Widać, że komuś zależy na tym, żeby przyszło do niego to w całości, aczkolwiek to jest metalowe. Tutaj sobie dziubnę. Nie wiem, może ktoś będzie chciał się poczęstować pyszną oponką, bo już na jutro posmażone wszystko. Tutaj mamy list. Warning before using the MOTLEY Grass Knife. Poczytamy za chwilkę. Tutaj mamy fakturkę na 6 dyszek. Euro oczywiście. Cyk. I uwaga, uwaga. Najlepsze z najlepszych. Tutaj dalej, jak widzę, też jeszcze o, jakieś wkładki z podpisem. Tutaj majstra. Cyk. MOTLEY Digging Tools. Zapraszam serdecznie do nich na stronę. Co tu jeszcze do nas mają? O! I jeszcze nalepeczka elegancka. Jakaś na ciepło chyba robiona albo coś. Tu nie wiadomo. O, pyk. Tutaj pokażę wam tak. Cyk. Zaraz zobaczę, co tam jeszcze dla mnie sypnęli. Ale widzę, że już nic. Tutaj też jest jeszcze wkładka piankowa. Dobra. I teraz najlepsze w sumie z tego wszystkiego. Mater Dei. To na papieru. Jest dobrze. Uhuhu. Ponoć to jest najlżejsza łopatka. Nożo łopatka. Zaraz zobaczymy, co to jest. Elegancko jeszcze foliowo zapakowane, żeby tam się nie wiadomo co nie wydarzyło z nią.
To jest kolor, z tego co pamiętam, jaki brałem, to był chyba kameleon. Tutaj logóweczka. Nie wiem, czy ją widać. Widać coś tam. O, może tak będzie widać. Emeczka, cyk. Logo Motley. Ogólnie rzecz biorąc, no na pewno jest lżejsza niż te nasze polskie diggery. I fajnie jest wykonana ogólnie. Jakiś piasek, coś tutaj wchodzi? Nie, ale bardzo łatwo jest to wypłukać. Więc i dosyć ostre jest, zauważyłem. Końcóweczki. Więc <laughs> super się mieni. Taki jest ciemny kameleon. Fiolet wbija się. Chciałem czerwoną, ale akurat nie mieli na stanie. No cóż, może następnym razem. O kurde, tutaj spróbuję pokazać. Troszeczkę się mieni. Elegancko. Tutaj elegancko jest zrobiona rączka. No, na chwilę obecną zobaczymy, jak się będzie sprawować. Cyk, cyk. No, pierwsze testy w terenie zobaczymy. Najprawdopodobniej chyba polecimy do Adamy. A na chwilę obecną będę się cieszył tym, co mam. Albo pójdę pokopać może do doniczek. O, na pewno <laughs> ktoś w domu się ucieszy, jak zacznę kopać w doniczkach. Dobra, a jeszcze Wam rzucę tematem szybko, bo w końcu przełamałem się i zamówiłem sobie też PINPOINTER. Cyk, tutaj z GREEN Camo akurat. Eleganckie te, no. Instrukcja obsługi. Gwarancja oczywiście z Stalkompu. To jest akurat do Mi 6, ale to do Mi 4 też. Super przyszło zapakowane, jeszcze wtyczka jest do niego. Cyk. Działać działa, więc nie jest tak źle. Dodatkowo oczywiście kabelek i smyczkę dostałem gratis, chociaż smyczkę mam jakąś tam, pamiętam, taktyczną, amerykańską. Sobie kiedyś zamawiałem, jak miałem innego diggera. No cóż, mam nadzieję, że podobał się Wam filmik z openingu tej zacnej łopatki. To w sumie nóż, jak tam pisze producent. No, mam nadzieję, że coś z tego będzie. Tylko jeszcze szukam, gdzie by to zaczepić. Pewnie za którąś dziurkę sobie chapnę. Ups, bęc. <laughs> Dobra. Dzięki za wszystko. Do zobaczyska w terenie. Ciao.